Dzień dobry, jadę właśnie do Dębicy, bo tam podobno na parkanie, na płocie koło kościoła ksiądz był łaskaw powiesić banery jedynie słusznej partii. Chcę się dowiedzieć, czy kościół jest rzeczywiście powszechny i czy będę mógł tam powiesić swój baner.
Słucham.
Szczęść Boże, księże proboszczu. Ja z takim pytaniem, bo widzę, że ksiądz tutaj na płocie wiesza banery. Czy mógłbym sobie powiesić też?
Na jakim płocie?
Tutaj na płocie koło plebanii. Pustków Osiedle to jest płot okalający miejscowy kościół. Przed chwilą rozmawiałem z księdzem proboszczem. Pytałem go, czy mogę wywiesić baner na tym płocie, bo widzę, że wiszą. No tam wisi baner pani Leniart.
To bez mojej wiedzy ktoś powiesił, będzie zwalony. Ja nie wyrażam zgody na żadne banery.
No to musi ksiądz zobaczyć, bo na samym rogu, przy samej drodze wisi. Ksiądz proboszcz powiedział, że żadne banery tutaj nie wiszą, bo on o tym nie wie, a jeżeli wiszą, to wiszą nielegalnie.
Nie wyrażam zgody na żadne banery na płocie. No.
Dziękuję bardzo. Więc zapraszam panią wojewodę Ewę Leniart do tego, żeby zdjęła jednak ten baner tutaj, ponieważ on wisi nielegalnie, jak powiedział ksiądz proboszcz. A przecież chodzi o to, żeby utrzymać prawo i sprawiedliwość. Pozdrawiam serdecznie panią wojewodę.